Dzień dobry wszystkim. Kolejny dzień napraw John Deere'a 6310. Po rozebraniu alternatora, tak jak widzieliście na poprzednich filmach, bardzo mocno wycierał on nam tą osłonę. Rafał tutaj rozebrał te rolki, bo gdzieś tutaj był mały wyciek, nie wiem, ze sprężarki. Coś tutaj robił w każdym bądź razie. Nie było takiej tulejki tutaj w środku, widzicie? W tej rolce. <clears throat> Dorobiłem taką tulejkę. Tylko trzeba zwrócić uwagę, bo ta podkładka tutaj ma takie odsadzenie 3 mm i ta tulejka musi być 3 mm w tym łożysku utopiona, żeby ta osłona. I tutaj jeszcze przychodzi taka podkładka, taka tulejka właściwie aluminiowa. I tak to jest złożone w ten sposób. Oj, rozjeżdża mi się wszystko. O, tak to wygląda. I tak to jest zamontowane. I nie było tutaj tej tulejki w środku. Nie było tej w środku tej tulejki i to wszystko sobie tutaj latało niepotrzebnie. Także to z takich rzeczy. Maska Rafał ściągnął, bo tutaj z tej opaski koło tłumika troszeczkę wydobywały się spaliny. Chcemy to jeszcze uszczelnić. Maska tutaj już leży rozebrana. Śruby przyszykowane do złożenia. Tutaj, tak jak mówiłem, widzicie, jest taka plamka, to z tego tutaj uszczelniacza. Także pomału, pomału do przodu. Codziennie zawsze coś tam się trochę zrobi. I to by było na tyle, jeśli chodzi o John Deere'a. Okazało się, że mamy do wymiany przednią uszczelkę przy John Deere'ze, przy tej szybie, co jest do otwierania. Rafał gdzieś tam się orientował. Niby ktoś tam miał w sprzedaży, ale trzeba było kupić 20 metrów za 800 zł. Znalazłem mu numer do Agro John Deere'a. Zadzwonił, zamówił, na następny dzień już było. Mówił mi, że nawet rozmawiał z Norbertem, właściwie no z panem Norbertem. Także przysłali nam nową uszczeleczkę. Koszt 172 zł. Powiem wam, że elegancko to wygląda. Zobaczymy, jak to tam będzie się wszystko miało ku sobie przy montażu, ale jeśli chodzi o prędkość wysyłki części, to elegancko. Mogę polecić Agro John Deere'a, także pozdrawiam serdecznie pana Norberta i całą ekipę z Agro John Deere'a.
I dziękujemy za tak szybką przesyłkę. Zlokalizowaliśmy jakiegoś tam tapicera, żeby przyspieszyć jego pracę, jak do nas przyjedzie. Wyczyszczę dzisiaj tą całą tutaj podsufitkę. Tapicerka się odkleiła od podsufitki bez najmniejszego problemu. Teraz muszę się zabrać za oskrobanie. Wziąłem sobie szpachelkę i widzę, że dosyć szpachelką to idzie. Ten stary materiał ładnie wyskrobać. Także biorę się ostro za robotę.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Wstępnie mam już to wszystko tutaj wyczyszczone. Muszę wam powiedzieć, że ta szpachelka to jednak naprawdę był dobry pomysł. Trochę muszę tutaj ogarnąć, bo się bałaganu narobiło, ale mniejsza z tym. Także mam tutaj już wszystko oskrobane. Zostały jeszcze takie resztki z kleju. I tutaj od tych listów, jak były przyklejone. Tak sobie pomyślałem, że wyszlifuję to jeszcze grubszym jakimś papierem ściernym, żeby przykładowo te resztki kleju tutaj, które były na tym filcu, żeby to wszystko wyczyścić. I wyczyszczę to, tak jak już mówiłem, tym papierem ściernym. Wydmucham wszystko sprężarką i potem już reszta zależy od tapicera przykładowo. Myślę, że to już wystarczy do przyklejenia nowego materiału. Chciałem to wszystko wyczyścić papierem ściernym, tak jak mówiłem przedtem, ale nawinęła mi się pod rękę szczotka stalowa i zrobiłem taką próbę tutaj na tym kawałku szczotką stalową i muszę wam powiedzieć, że szczotka stalowa to będzie o wiele lepsze rozwiązanie, bo się tworzy taka fajna powierzchnia do nowego materiału i wyczyszczę to wszystko szczotką stalową. Myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Po kilkunastu ruchach ręką szybko mi się odechciało tej ręcznej szczotki stalowej. Przerzuciłem się na coś wygodniejszego, założyłem sobie na wiertareczkę taki druciol i muszę wam powiedzieć, że o wiele lepiej i lżej oczywiście to idzie. Nie wiem, czy to jest do końca zgodne ze sztuką tapicerską, ale idzie i jest ładnie wyczyszczone.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence.
Wstępnie mam już wszystko wyczyszczone. Teraz odpalę sprężarkę i wszystko wydmucham i zobaczę jeszcze raz, jak gdzieś będzie jeszcze trzeba poprawić, to się poprawi i to by było na tyle. Mam już wszystko wyczyszczone, wydmuchane. Stwierdzam, że wyszło chyba elegancko. Jeszcze by trzeba było skrobać, ale to już nożem, bo tak mocno tu jest wżarte te od tych listw, które były przyklejone, żeby się ten materiał przytrzymał. Ale powiem wam, że jest taka powierzchnia, myślę, że dobra, że ta pianka się, kurczę, od tego nowego materiału dobrze chwyci, dobrze przytrzyma. Zresztą tapicer jak się pojawi, to fachowym okiem oceni, czy to tak powinno być, czy nie. Mi się wydaje, że to jest dobrze, aczkolwiek mogę się mylić. Zaraz wam pokażę, co jeszcze mamy dzisiaj do zrobienia. Znajdujemy się teraz przy silniku. Jest tutaj taka pokrywa. Jak widzicie, ta pokrywa tutaj jest od rozrządu. Żeby ją rozebrać, to za dużo roboty. Jest tutaj uszkodzony jeden z gwintów. Postaram się go rozwiercić i nagwintujemy, tu jest chyba szóstka, a nagwintujemy ósemkę. Pokażę wam, jak to zrobić.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Ostatnio tutaj próbowałem poprawić ten uszkodzony gwint, ale widzę, że już Rafał tutaj ogarnął ten temat. Można powiedzieć, że dobrze, że nie rozwiercałem tego otworu, bo okazało się, że te śrubki tutaj ktoś założył po prostu, tą jedną z tych śrubek założył ktoś za krótką i był uszkodzony gwint. Rafał poprawił, jak to się mówi, gwint gwintownikiem, wkręcił dłuższą śrubkę, uszczelnił to wszystko i tutaj widzę, że już ładnie złożył, także mamy nadzieję, że już tutaj z tego się nie będzie pociło. Z dalszych rzeczy, co zrobił, tu widzę, że już założył tą opaskę. Mam nadzieję, że to już to nam uszczelni i nie będzie dyma, że nie będzie puszczało farby. I z takich jeszcze ciekawostek, to tu musimy coś wykombinować z tym alternatorem, bo co? No bo on za bardzo tutaj wystaje i jeszcze trochę i naprawdę się w tej osłonie tutaj zrobi dziura. A taka ciekawostka, nowa taka osłona, tutaj ta krótka, nie zgadniecie ile kosztuje. 2600. Także mówię wam, rozbój w biały dzień. To jest ta osłona, o której wam mówiłem przed chwileczką. Ta nieszczęsna osłona od tego alternatora. Tutaj już widać, że ktoś tu z nożem był. No nie wiem, nie wiem, kurczę, coś tutaj musimy wykombinować, bo dalej jak ten alternator będzie tak chodził tutaj w tej osłonie, to za chwilę tutaj zrobi dziurę. A nikt nie lubi niepotrzebnych wydatków. Także tutaj z tym alternatorem Rafał tam mówił, że ma jakiś pomysł, żeby to tutaj przerobić. Także w sobotę myślę, że to przerobimy. Jeszcze nie wiem, jaki on ma na to pomysł, ale znając nasze możliwości, na pewno coś wykombinujemy i będzie to o wiele lepiej niż teraz jest. A alternator okazuje się, że po numerach jest oryginalny. To tyle jak na razie. Tutaj przy lampach z przodu <clears throat> brakowało takich blaszek. Zaraz wam pokażę, o jaką blaszkę mi chodzi. Ta, co trzyma lampę. Dorobiłem taką drugą blaszkę, żeby były kompletne. Zamontujemy tutaj tą oryginalną. One się tutaj tak wsuwają.
O, wsuwa się i siedzi, a to jest ta dorabiana przeze mnie. Zaraz zobaczymy, czy to, co zrobiłem, ma jakikolwiek sens. No i widzę, że ma. I znowu parę groszy, jak to się mówi, w kieszeni. Także zawsze znowu coś tam mamy do przodu zrobione.